Tak więc jak zniszczyć KW1 używając Strv S-ll? Lecimy. Ciekawe, nie jest to wcale takie proste zadanie, mimo że mamy dużo penetracji. Ponieważ jeżeli będziemy chcieli strzelić w typowego weak spota, driver spot, zobaczmy, co się stanie. Pocisk przejdzie na wylot, robiąc naprawdę niski damage. W ten sposób zabijemy tego kierowcę, dowódcę i zniszczymy też silnik. Jednym z lepszych strzałów może być próba strzelenia tutaj w bok wieży, tak aby uszkodzić amunicję, oraz strzał prosto w kółko wieży. Jak widzicie, no tutaj niestety trzeba być troszeczkę wyżej, to jest zależne jest to od pozycji, ale jeżeli możecie, jest to o tyle dobry strzał, że eliminujecie co najmniej dwóch ludzi w wieży oraz często uszkadzacie wieżę tak, że nie da się jej obrócić, tak? Niszczycie kółko. Jest to bardzo skuteczny strzał, który pozwala wam też zabić działo nowego i spokojnie kolegę podobijać. Jakie pojazdy kolejne?